Cześć, cześć, tak jak mówiłem. Drugi odcinek pora nagrać. Oczywiście nic takiego nie porobiłem tutaj. Oprócz, pozbierałem trochę trzcinek, kaktusy wreszcie trochę urosłe, melony, więc nic się nie zmieniło. Mamy 11 kaktusów, trzciny mamy trochę, melonów też troszkę. Pokopałem to dzisiaj zrobimy mob grinder. No, zrobimy taki króciutki odcinek z robienia mob grindera. Po prostu, żeby było najwygodniej. Pozdro. Dobrze. No trudno, to pozdrawiamy Was tak samo. Mam trochę tego kobla. Żeby aż tak nie kopać, to wiecie, bo wiem, że to męczy i nudzi. A ja sobie pozwolę na flyu zrobić, bo już biorąc pod uwagę, wiecie, nagrywam to tam, coś tam na flyu mogę. Tylko teraz tak, zrobimy sobie mob grinder tu. Lecimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. 9 kratek od nas, 9, 10, 11 kratek od nas. Zrobimy mob grinder. Nie chcę za długich wam teraz tych odcinków, tamten godzinny był, chyba przesadziłem trochę. I myślę, że będę robił takie 20-minutowe, półgodzinne, może z czasem. No i dobra, i teraz tak, najważniejsze będzie w tym mob grinderze, żeby zrobić 3 na 3, czyli opa. I widzicie, muszę pomyśleć, to przepalę. Drewno. Oczywiście jakby, że inaczej sadzonki mam. Dobra, kupię zwykłe sadzonki. Farma. Kurde, stówka zdzierstwo. No ale dobra. Niech będzie nawet to zdzierstwo. Zawsze ok. I tak, tutaj jest taki plus, że moby się stakują, więc mob grinder będzie ok. Niestety mamy 26 tysięcy, chyba żeby się udało wbić 50 tysięcy.
To bym kupił pierwszy spawner owiec, ale to nie opłaca mi się na tą chwilę. Wolę zrobić tak, że nazbieram 50 tysięcy, zainwestuję w farmę trzciny, później w spawner owiec. To będzie bardziej opłacalne. No bo z trzciny no to będzie cały czas automatycznie leciało. Z owiec no niby teoretycznie też, ale to looting muszę mieć. A na tą chwilę niestety lootingu ja nie mam. Więc będziemy lecieli... A. Hopery. Coś tam kasy mamy, to możemy pozwolić sobie 800. No i to są właśnie te plusy, że na początku jak się zrobi... A, hoperów nigdy dość. Nie tu. A nie. Dobrze było. Tu. Tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Dobrze. Op. Op, opa. Op, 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 op. Dobra. To na razie zakryjemy. Zrobimy tutaj takie przejście na 3, żeby być pewnym, że nic mi nie przeszkodzi. A, za daleko poszedłem. Ktoś do mnie napisał? Mhm. Dobra. No to jeszcze tutaj damy 3. I tu polecimy 3. Ja postaram się robić tak, że będę kopał poza odcinkami, aby te rzeczy mieć. I zobaczcie, jestem dalej, to szybciej rosną te rzeczy. To właśnie jest ten minus. Dobra. Tam, a, hopery. <laughs> Widzicie. Przepraszam.
Tak, jeszcze jak spadniemy, to tepa nas na górę, co prawda, ale fajniej wygląda, jeżeli ktoś nie spadnie. Ohoho, dobra, żelazo się przepala. Mam wungiel. Zrobimy pochodnie. Rozświetlimy na razie, aby było. Dobra. I teraz robimy tak. Ja chętny bym był do ekspienia na mobach. Czyli pół płytki, bo z lootingiem więcej leci itemów, a że moby się stakują, to się bardziej opłaca. Oczywiście zrobimy obniżenie. Dobra, 2, 3, tak, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, dyszka. Niech będzie dyszka. Dobra. O, przepraszam. Właśnie. Mam nadzieję, że kobla mi nie zbraknie, bo będzie słabo, będę musiał kupić, a tego nie chcę zbytnio. A, sklep. Cofnij. Poczekajcie. Słucham cię.
Mam pytanie, czy na ile są rangi ze skrzyni Basic i tak dalej?
Na tą chwilę ci tego nie powiem, a co?
No bo wylosowałem sobie tyle do skrzyni wpadło, tylko nie ze skrzyni rangi, tylko ze skrzyni Basic 2%.
No, one nie są na zawsze, od razu mówię.
Aha, czyli pewnie na 30 dni.
Pewnie tak, no.
Dobra, to mogę cześć.
No hejo. Pozdrawiam cię, Filipie, dzwonisz do mnie akurat kiedy nagrywam, no. Ajajajajaj. Tak, zadzwonił do mnie Filip, kiedy nagrywam. Co lepsze, gra na serwerze. Więc pozdrawiam cię serdecznie.
Robimy tak, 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 tak. Przepraszam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zabiłem. Muszka. 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, drzewo musimy zniszczyć. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. G, G, Z. No, tutaj takie deale lecą, że to szok. Pobawimy się potem, bo nagrywam. Pozdrawiam Seba. Tak, z graczami jesteśmy tutaj. Mhm. Nie rozumiem go, o co mu chodzi. Przepraszam. Dobra, zrobimy tak. Ciebie niszczę. Opa, opa. Może to głupota robić taki ten mob grinder u nas na Skyblocku, ale powiem szczerze, że na początku warto robić wszystko takie rzeczy, żeby się wzbogacić. A nieważne, czy spawnery są tanie, czy drogie, czy łatwo je zdobyć, czy nie. Na początku, szczerze mówiąc, warto jest nawet zrobić ten mob grinder, a później go zniszczyć. Zawsze zarobek jest tak, abyście na przykład zapracowali na spawner blazów nawet, tak, czy wydropili, bądź owiec. No ja mam jeden spawner blazów, więc od razu go dodam też do mob grindera, bo to się mega przyda. Przy okazji będę miał drop pałek, których będę mógł później sprzedać. Te pałki, dodatkowo na nich zarabiać.
No i też co ważne, no kurczę, można tutaj, wiecie, każdy gracz może mieć wszystko, tak? Nie musi, za przeproszeniem, wydawać pieniędzy, żeby cokolwiek mieć, tak? Oczywiście, no, gracze wydają pieniądze niektórzy, no, chcą mieć jakiś tam, wiecie, lepszy początek albo coś, ale wszystko idzie to zdobyć samemu, to jest ten plus. Dlatego my się staramy też do tego dążyć, żeby właśnie było tak, że nie trzeba, wydać pieniędzy, żeby mieć to, mieć to, mieć to. Nie, u nas można. Więc wiecie, 18 osób na serwerze jest, kurczę, to jest miły widok, więc zapraszam serdecznie każdą, każdą nową osóbkę do nas tutaj, aby wbić. 13 minut, przepraszam, nie zdążę raczej zrobić w 20 minut, niestety. W pół godzinki postaram się zdążyć to zrobić. Jeszcze generator stone'a. Taki 5 na 5 po prostu, żeby móc kopać. W następnym odcinku zrobimy automatyczną farmę trzciny, tylko że większą. Zrobimy taką wielką farmę. Uważam, że to będzie spoko opcja. Też na to. Niestety chyba kobla będę musiał kupić trochę, kurczę. Nie stać mnie na kobla, no ale... A właśnie, ja jestem ciekawy, bo nie pamiętam szczerze, ile spawner kosztuje owiec. Wiecie, świń 75, krowy, owiec 100. Ja myślałem, że 50, kurczę, no dobra. No to co, no nie mam wyjścia, będę musiał i tak to zrobić. Dobra. W ogóle pozdrawiam cię, Moren. Oczywiście.
Nie. Staram się odpisywać też graczom, jeżeli są właśnie nowi gracze, to staram się im tak samo pomóc, tak, w tym, na czym można też dobrze zarobić. No i nie tylko, no kurczę, każdemu się, wiecie, każdy musi jakoś zacząć grę, tak, na serwerze 19 osób, kurde. Taka godzinka, zobaczę, bo piszę jeszcze do jednego pana, do jednej osoby. Usunąć dwie rangi z item shopa, zostawić trzy, bo przez to serwer jest za bardzo pay to win. O, skurczę, no właśnie. I to jest zabawne, że gracze mówią, że serwer jest pay to win. Kurczę, jest item shop zrobiony, no bo kurde, no serwer musi sam też się utrzymać w jakiś sposób. Tak, żeby nie było sytuacji, że gracze będą, tak, a nie wiem, my już nie będziemy chcieli opłacać tego, no bo to są wydatki. No to kurczę, wiadomo jest, że będzie. No będzie po prostu zrobiony ten item shop taki, żeby to w ogóle miało ręce i nogi, no. Bo my mamy również Discorda serwerowego, do którego chętnie Was zapraszam. Na wbicie 200 osób, tam 200 iluś osób jest event na Discordzie do wygrania jest ranga. Więc zapraszam serdecznie. No patrzcie, gdybym... No dobra. Trudno. Zrobiłem mój błąd, kupiłem kobel za 3200. Ale dobrze, spoko, zwróci się. Tak, trzeba wydawać czasami. Oczywiście ja tylko kupiłem dlatego, żeby tu zrobić, tak, zmieścić się w tym, bo nie chcę montować odcinków, nie chcę naprawdę ich ciąć ani niczego takiego, więc staram się też nie gadać głupot. Co do tego wszystkiego. No i dobra, zaraz będzie grinder. A, może zanim ja go załatam, to ja zrobię to, bo moby się zaczną respić i będzie po mnie.
To jest tymczasowy grinder, od razu mówię, tak jak mówiłem, to będzie tymczasowy grinder, żeby po prostu jakiekolwiek jeszcze pieniądze móc zdobyć na serwerze. 19 osób. Kurczę. To jest też fajne właśnie, co prawda to jest z jednej strony minus, że tylko wieczorami jest wiele osób. To 30 nawet osób potrafi być wieczorami właśnie. Ale jestem dobrej myśli, że będzie nas coraz więcej. Coraz więcej nas będzie i... Dobra, szybko, szybko, szybko. Opa, na dół. Dobra, mamy Blaze Spawner 1. Ten, który wylosowaliśmy wtedy. Opa. Błagam, błagam. Okej, dobra. Blaze. Moby się też będą respiły. Mam taką nadzieję.
Nie bij mnie, bo wiem, że lubisz to robić. 19 blazów, spoko. Się nie wiem, kurczę, czy Mob Grinder mi działa tak, jak powinien, ale żeby się przekonać, to ja będę musiał sprawdzić to później, ale mamy blazy, są odhaczone. Dobra, grinder jest. To usuniemy szybciutko drzewko. Ajajajajajajaj. Dobra. Czyli tak, robimy w następnym odcinku farmę trzciny automatyczną, bo ona będzie dla nas bardzo, bardzo potrzebna, bo możemy naprawdę dużo zarobić też na trzcinie. To też jest tak na początek dobra rada dla Was, jeżeli chcecie nad czymś zarobić, to właśnie trzcina i arbuzy. Patrzcie, 19 osób na serwerze, gracze grają. Super, naprawdę subcio jest. Oby tak dalej było. I oby było jeszcze lepiej, no kurczę. Taka fajna edycja, taki fajny serwerek, żeby się nie zmarnował. To zapraszam serdecznie, no każdą osóbkę, kurczę. Nie będę kłamał, że to dam albo to, ale robimy eventy codziennie. Są jakieś eventy, albo klucze rozdawane, albo jest możliwość dropnięcia kluczy ze stone'a, więc kurde. Warto, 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 warto. Zobaczymy, w ogóle to coś daje. Mam blaze. 82 blaze. No to nie ma tragedii. Na blaze też pałki będziemy mieli dzięki temu. To jest też spoko opcja, bo jeżeli wam się uda jakikolwiek spawner dropnąć, to od razu każdy spawner na początku opłaca się. Każdy spawner na początku zawsze się opłaca dawać. Nieważne, czy to krowy, świnie, czy blazy, czy zombie, cokolwiek. To jest dla was też darmowe, no kurczę, darmowe pieniądze.
Dobra, szybko sadzimy cię. Zbierzemy. Dobra. Nie będę sprzedawał trzciny, bo ona nam się przyda. Zrobię szybko mieczek, wiecie. Mam irona? Mam. Drewno. Sklep. No więc szybko właśnie jutro kupuję skrzynki. Kto bogatemu zabroni. Ale nie, cieszę się, bo kurczę, no nie ukrywajmy, no to jest super rzecz, że no jest taka możliwość, także gracze też się podoba, no kurde. Dobra, ile mamy? 91, chodź tu. Subcio, pałki poszły na dół, mamy staka, no kurde, sklep. Poczekajcie, minerały, nie, dropy z mobów. Z 240 za stak. Tu nie ma tragedii, chociaż za farmę trzcina, patrzcie, za staka 1000, no to kurde, panie. Samouczek. Tak, by the way. Dobra. Dobra, moi mili, to co? Widzimy się w następnym odcinku. Będziemy w tym odcinku robili farmę automatyczną trzciny, dużą farmę, postaram się. Nie gwarantuję, że odcinek nagram, możliwe, że od razu nawet nagram odcinek, żeby nie czekać, tak żebyście mieli ten zapas do oglądania. No to co, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć. A, no właśnie. Widzicie, jakby to powiedzieć, konkurs. Konkurs, konkurs, konkurs. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 20 łapek, losujemy. PV. 20 łapek, 4 klucze zaawansowane. Dobra, 25, 4 klucze zaawansowane, 42 legendy losujemy. Więc zachęcam do wbijania i trzymajcie się, no i hej!